Atak pająka był tak błyskawiczny, że zanim wyjąłem telefon i zacząłem nagrywać, to konik już nie żył. Chyba zahaczyłem o nić i spłoszyłem pająka. Pająk po chwili powrócił, posprawdzał i popoprawiał wiązania, zanim zabrał się do wciągania konika. Pająk jeszcze raz idzie do góry, na razie konika nie wciąga, on jeszcze raz do niego zejdzie, jeszcze będzie tam coś przy nim poprawił i dopiero go będzie ciągnął. Tym razem pająk przygotowuje się do zejścia i za chwilę będzie już na dole. Jeszcze mu się coś nie podoba, jeszcze coś poprawia, ale tym razem już będzie ciągnął. Tu zaczyna ciągnąć, ale miałem za blisko telefon i niestety nie udało mi się tego w całości nagrać. Tu już konik podciągnięty kołysze się na wietrze, a pająk sobie odpoczywa.
Tak to wygląda z oddalenia. No niestety telefon wyostrzył mi dalszy plan zamiast tego, co miał wyostrzyć. Pająk przebiera łapkami, przygotowuje się, aby podciągnąć konika jeszcze wyżej, całkiem koło siebie.